Tak, dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mój trening pleców. Mimo redukcji nadal ćwiczę na ciężarach. Chciałbym Wam pokazać po jednej serii każdego ćwiczenia, żeby nie zanudzać, ale też żeby Wam dać wskazówkę, jak ja robię plecy. Ci, co mnie znają ze starszych lat, wiedzą, że chodzili ze mną na siłownię, wiedzą, że plecy były moją piętą achillesową. Z powodu tego też, że martwego ciągu często nie robiłem, a bym powiedział nawet, że wcale nie robiłem. Teraz to nadrabiam. Podciągałem się na drążku też sporadycznie, bardziej wyciąg. Teraz się podciągam, no muszę sobie gumami pomagać na stopach. Ale od kiedy zacząłem robić martwy ciąg regularnie, podciąganie na drążku i ciężko te plecy poprawiły mi się bardzo, ale to jeszcze nie to, co bym chciał. Dzisiaj Wam zaprezentuję, jak ten trening wygląda. Być może ktoś z Was ma problemy ze zrobieniem pleców, poprawieniem ich, a może ktoś chciałby coś nowego spróbować. Zaprezentuję Wam, jak wygląda mój trening na plecy po jednej serii z każdego ćwiczenia, żeby nie zanudzać, a dać wskazówkę. Także jedziemy od martwego ciągu. Mam ostatnią serię. Nagrałem już ten filmik wcześniej, ale coś mi się w nim nie podobało, więc zrobię dodatkową serię specjalnie pod filmik, ale dodatkowa seria to tylko lepsza forma, a nie jakiś ubytek, prawda? Więc jedziemy i zrobię ćwiczonko. Robię na takich podestach jakby podkładkach pod sztangę, ponieważ zauważyłem nie tylko u siebie, ale u innych osób wysokich, że jednak my mamy ten ruch do podłogi dłuższy. I niestety u mnie zaczynają biodra pracować, pas mi się poszerza. Niestety za wysoki jestem, żeby nisko do podłogi się pochylić i zamiast plecy czuć, że pracują, to czuję niestety, że pracują biodra i stawy. Więc robię na podstawkach i przynajmniej czuję plecy, niczego więcej innego.
W ostatniej serii zawsze robię do 6 ruchów, ale jest to dodatkowa seria, już czułem, że troszkę mniej mocy. A teraz Wam pokażę za chwilkę, które ćwiczenie mam drugie w kolejności. Zaczynam od martwego ciągu, ponieważ jeszcze mam wtedy maks siły. No wiadomo, gdybym go robił na końcu, nie byłoby tak już wesoło. Więc zawsze zaczynam plecy od martwego ciągu po dobrej rozgrzewce. Zaraz pokażę drugie ćwiczenie. Kolejnym ćwiczeniem, drugim, póki jeszcze mam tej siły, będzie podciąganie się na drążku. Pięta achillesowa, tak samo jak martwy. Lata nie robiony za dużo. Gdzieś tam wkręcałem sobie, że atlas wystarczy. Jestem tak ciężki, a nie wyrobiony w tym ćwiczeniu, że muszę sobie gumami pomagać. Ale gumy sobie zaczepiam od spodu i troszkę mi pomagają, więc jedziemy, aż pewnego dnia uda mi się zrobić samemu. Tak jak pompki na poręczach miałem problem robić bez gum, tak już robię sam. Jedziemy. I tak to wygląda. A zaraz wam pokażę trzecie ćwiczenie. Dobra, teraz trzecie ćwiczonko. Wszystko robię w takiej kolejności, że najcięższe na początku. Martwy, podciąganie się na drążku i teraz wiosłowanie sztangą. Można robić nachwytem, podchwytem. Ja aktualnie robię nachwytem. I oprócz tego ćwiczenia pierwszego martwego ciągu, gdzie 4-5 serii potrzebuję, żeby dobrze zrobić to ćwiczenie, bo trzeba się rozgrzać przy okazji, to już podciąganie na drążku robię 3 serie i w każdym następnym ćwiczeniu robię po 3 serie. Przedział między 12 a 15 a 12, 20, 15, 12 lub 15, 12, 10 lub 12, 10, 8. Czyli takim treningiem progresywnym, jak to zasady Weidera powinniście znać. Trening progresywny, schodzimy od 20 do 15, do 12, do 10, do 8, do 6. Skrajnie do 4. Więc jedziemy dalej, trzecie ćwiczenie.
Dalej sobie na tym podejście trzymam, żeby z podłogi sztangi nie wyciągać. No i w pierwszej serii 15 powtórzeń. Chyba że byłoby bardzo lekko, to 20. Łapię na szerokość ramion, czyli nie szerzej, tylko tak jak mi ręce spadają w dół, to w takiej szerokości łapię sztangę. I przyciągamy nisko do brzucha, niziutko do pasa. Coś mi ta sztanga zjeżdża tutaj. Lekko nie było, więc 15 starczyło. Trzecie ćwiczenie zaraz będzie zrobione. Tak. W przerwie to sobie coś pogadam z wami. Powiem wam, że chciałbym jeszcze naprawdę ten raz w przyszłym roku wystartować w kilku zawodach, tak na zakończenie kariery. Bo wam w sercu jednak nadal czuję, że chcę startować w zawodach, ale rozum, intuicja podpowiadają mi, że wystarczy, że ćwiczenia tak dla siebie, żeby dbać o siebie, dobrze wyglądać, żeby być wkrótce facetem 50-letnim po 50, a mimo wszystko trzymać formę i jak wino. Im starszy, tym lepszy. Ale takie podejście już jako zawodnik zawodowe, te przygotowania, to wszystko, powiem wam, że teraz się przygotowuję do zawodu, jestem na redukcji i ciężko mi już to, widzę, że te szłazi za mnie, te słodkie teraz na redukcji, już nawet jedzenie jakiekolwiek, już wczoraj marchewki jadłem, już ogórki jakieś jadłem, żeby tylko się oszukać, <laughs> także nie jest <laughs> już mi lekko. Kiedyś jakoś łatwiej, znaczy łatwiej, no. Może też dlatego, że dawno nie byłem na redukcji takiej porządnej. No ale nie ma miękkiej gry, no. Chcesz coś osiągnąć, to trzeba zrobić coś, czego inni nie są w stanie zrobić.
Taka jest prawda, więc jak tą przeczytałem gdzieś w jakiejś książce, sukces wymaga cierpienia, że tak się w cudzysłowie wyrażę. Osiąganie sukcesu jest niewygodne. Wszystko, co wtedy robisz, jest niewygodne. No. Coś w tym jest. Ale te marzenie o tym pierwszym miejscu nie daje mi spokoju. Mam trzecie, mam drugie, a jeszcze nigdy nie wygrałem. A chciałem być wyczytany na zawodach jako ostatni. Dlatego jeszcze ta determinacja jest we mnie. A kończyć karierę chcę dlatego, że mam już nową pasję. Tak samo do niej teraz podchodzę jak kiedyś do kulturystyki, na 100% się wkręciłem. Czyli giełda i finanse i wszystko, co z tym związane, oszczędzanie i tak dalej. A poza tym coraz więcej czasu poświęcam mojej córce i nie jest już tak łatwo utrzymać dietę i tak dalej, bo wybieram ją niż posiłek, wybieram ją niż odpoczywanie i wybieram czas z nią niż wszystko, co było poświęcone kulturystyce, więc teraz jest czas dla niej. Kulturystyka zajęła mi 26 lat. Teraz chciałbym, żeby moja córka zajęła mi resztę mojego życia. A zaraz jedziemy czwarte ćwiczenie. Dobra, czwarte ćwiczenie. Teraz będziemy ściągać drążek podchwytem, żeby te plecy najszerszy poprawić, szczególnie w niższej części. No i jedziemy.
No dobrze, dobrze, no to git. No to wiesz, bo ja mu powiedziałem, że ma chodzić do pracy, tym bardziej, że teraz miał tą akcję jakąś, że jechali tym samochodem, wiesz, jakaś obrana funkcjonariusza, dołek, masakra, to mi to opowiadał kolega.
I tutaj robię trzy serie. W pierwszej serii zaczynam wąsko, w drugiej poszerzam ruch i w trzeciej robię jeszcze szerzej.
I wiesz, myślę, tam na głowach i dupy, i tych żadnych tyle, że no ja nie wiem, no po prostu przyszedłem.
Czyli każda seria jest ciut szerszy ruch. Zaczynam od bardzo wąskiego.
No to wiesz, ja już powiedziałem, że będzie miał, jak tata mu powie, że jest robota, mówi, to ma przyjść, bo któregoś razu jak odmówi, to tata się wkurzy i mu powyjada.
Jak widzicie, nie odchylam się do tyłu, tylko robię to w miarę pionowo.
No bo w poniedziałek już nie było. No na dołku. Nie, on wyszedł z tego w poniedziałek wieczorem może? No, pogadałem z nim kolegą dzień wcześniej i mi Opowiadał, że ta aktywność była, to była tak dziwna, że serio, no wiesz, ja znam ale
Tak. Dlatego robię to pionowo, żeby dół pleców, tam na samym dole te plecy najszersze, gdzie się zaczyna, a mam to słabe,
samo to, że jest w domu, to jest naprawdę.
żeby zadziałało. Będąc pionowo, nie pochylając się w tył, właśnie ten dół pracuje.
No, bo pod wpływem
A za chwilę piąte ćwiczenie. Tu też 3 seryjki, był mały ciężar, więc 20 zrobiłem.
który wjechał pod drogę kierunkową.
I zaraz dokładam ciężar. Dobra. I piąte ćwiczenie. Atlas z dołu. Rączkami robię, nie robię sztywnym drążkiem, tylko rączkami, tak, do krzyżowania linek, żeby móc sobie w trakcie dłonie do wewnątrz małe palce, a potem w drugą stronę. I tak sobie ściągam do środka jakby podchwytu trochę, żeby dół pleców bardziej pracował. Więc jedziemy. Tak to wygląda. Tu też 3 seryjki. Jest tak, że w sobotę robię jeszcze raz plecy, ale 3 ćwiczenia. Żeby te plecy poprawić, robię z klatką piersiową, bo klatkę i plecy uważam, że powinienem mieć jeszcze poprawione. I w sobotę robię jakby dodatkowy trening na plecy, ale już bez ciężkich ćwiczeń. 3 ćwiczenia robię, łączę sobie z klatką. Dlatego dzisiaj 5 i wystarczy. Jeśli komuś się przyda ten system, spróbujcie. Nagram w sobotę ten filmik, jaki robię. To może jak ktoś chce bardzo plecy poprawić, może też 2 razy w tygodniu je robić. Z takim założeniem, że dzisiaj robimy je ciężko, a ten drugi raz robimy na 80%, czyli z rezerwą. Jak Wam się to podobało, to lajkujcie. Jak nie, to nie. Jeżeli jakieś komentarze, jakieś pytania, to śmiało. No i co, ja jeszcze 2 seryjki, potem brzuch i cardio pół godziny, bo do zawodów trzeba spalić ten fet. Trzymajcie się i trzymajcie formę.